Siemka kochani, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dziś ponownie goszczę u siebie mojego przyjaciela Kacpra.
Hi everybody, it's me and my Limbo.
<laughs> Bitch is crazy! Ostatnio mega dobrze przyjęliście nasz duet na moim kanale i chcieliście więcej. Postanowiliśmy, że nagramy dzisiaj Fuck, Marry, Kill.
Marry, Kill.
Jeżeli chcecie zobaczyć drugą część tego filmu, to jest ona również dostępna na kanale Kacpra, ponieważ nagrywamy od razu dwie części. Jedna jest u mnie, <laughs> druga u Kacpra.
Dokładnie tak, słuchajcie. To...
Uuu, o nie, znowu śmierdzi kebabem.
Dobra, nieważne. E, tak, jest druga część u mnie, także koniecznie zajrzyjcie do mnie na kanał. E, jeśli obejrzycie już ten film. E, no i co?
I co jeszcze, bo muszę o tym zawsze pamiętać, łapki w górę, subskrypcja, no i zapraszam was również oczywiście na Instagram mój oraz Instagram Kacpra.
Mhm.
Okej, jako że ja zaczynałem u ciebie, to ty zaczniesz u mnie i ja pierwszy przeczytam ci zestaw, e, zestaw pytań.
A, dobrze, no. Zestaw pytań.
Okej.
Zestawienie sław. No, znaczy sław.
Zaczynamy. Sław to jest dużo mniej popularni niż my, ale e, należy im się też jakaś uwaga, prawda?
Zazwyczaj te ludzie są mniej popularni od my. Mniej popularni niż my. Albo to zestawienie. Jan Paweł drugi. Yy, trzynasty.
Benedykt szesnasty i ten...
Franciszek.
O właśnie, ten... E, dobra, e, zacznijmy od księżniczek Disneya. Demi Lovato, Miley Cyrus i Selena Gomez.
Mm. Eee, bardzo trudne, ale chyba Kill Selena, bo jednak uważam, że Selena nie umie śpiewać.
Ma na pewno najmniejszy talent moim zdaniem z tej całej trójki, ale aktorsko jest okej.
Naj, najmniejszy talent muzyczny, ale kocham jej kosmetyki. Tak, ale kocham jej kosmetyki.
Mhm.
Eee, fuck. Boże, obydwie kocham. Z Demi chyba Mary, bo chyba mi się by było żyć bezpieczniej z Demi.
Mhm. Po tym jak śpiewała do kosmitów na przykład?
No w sumie fakt. Dobra, Marry Miley, bo jednak chciałbym ułożyć sobie, chciałbym mieć takiego teścia, jak jej ojciec.
Mhm. O tak. I siostrzenicę też, czy jak tam, bardzo lubię jej siostrę, więc to też byłoby...
I potem był... Mm. No i, ale fajny był romans z ojcem mojej żony.
Mhm. To by było nawet trochę seksowne.
Mhm. Eee, no i fuck Demi.
Okej, więc ja też bym zabił Selenę. To nic personalnego, ale z tej całej trójki jakoś najmniej ją lubię. Do Demi mam strasznie duży sentyment, bo ja ją bardzo...
Ja też. Ja też.
Ja lubiłem Camp Rock, ja lubiłem Słoneczną Sony i w ogóle jestem fanem wokalu Demi. Uważam, że jest mega utalent...
Mhm.
<gasps> Boże, my cały czas ją misgenderujemy. Bo teraz mi się przypomniało, że Demi używa zaimków niebinarnych, więc wybaczcie nam, teraz już będziemy e, mówić e, poprawnie. E, Demi ma mega talent, także z Demi myślę, że też fuck. No i ostatecznie poślubiłbym Miley, bo Miley to ikona. Mhm.
Myślę, że tak. Eee, o Jezu, to na pewno nie.
O matko jedyna.
E, Dane, Pamela Sweet Lovers e, czy Lewandowska?
Mhm. Mhm. Okej, więc... Mm, Kill Lewandowska. Ja się jakoś nie mogę przekonać do Lewandowskiej. Zawsze byłem team Chodakowska, chociaż Chodakowska jest już odklejona. Słyszałeś o tej diecie, <laughs> którą ona ogarnęła?
Na raty.
Dwa miesiące diety, cały rok płacisz.
Na raty.
Fajnie, fajnie. Więc fuck Anna. E, Mary... Chyba Dane. Jakoś mimo wszystko darzę Dane mega sympatią. No i fuck e, Pamela z Fit Lovers.
Można, można.
Można, można.
Ech, ja daję chyba fuck e, Lewandowska, ponieważ będzie ogromna drama z tego. Robert Lewandowski się załamie i byłbym po prostu na pierwszych e, stronach gazet.
Mhm. Uuu, byłoby grubo. Mhm.
Pudelek by grzał.
Mhm.
E, Mary Dane?
Mhm.
Jakoś tak nie wiem. Lubię ją.
Ja też właśnie.
I Kill Pamela, ale z tego, że najmniej ją znam. Tak najmniej, najmniej wiem o niej cokolwiek.
Okej.
Nie wiem, czym się zajmuje, co robi.
Ja też wiem, że ma męża.
Z dreadami.
Tak.
Koniec.
Koniec. To dużo o tobie mówi, kochana.
<laughs> Zajmij się tym.
Dobra, mam kolejne zestawienie trzech ikon. Małgosia, Esmeralda i Magda Godlewska.
<laughs> O, o Boże. E, Esmeralda Kill.
Łamiesz moje serce.
Esmeralda Kill.
Esmi jest ikoną. Chociaż ona już umarła prawie raz, <laughs> więc...
Es... Przecież ona już umarła, więc co za różnica.
Co za różnica.
Eee, Mary Małgosia, bo ona jest tak lovely jakoś tak.
Mhm.
Ja ją kocham po prostu, całym sercem.
Mhm.
Plus jest pielęgniarką, zawsze by dbała, dbałaby o moje zdrowie cały czas.
Tak, i ratuje życia. Ona jest... Myślę, że tak.
No i fuck Magda.
Mhm. Więc ja tak o, Magda jest taka przysympatyczna się wydaje.
Mhm.
Widziałem jakiś w ogóle urywek programu z nią i ona się tam wydawała taka miła, e, ale mimo wszystko bym ją zabił.
Mhm.
<laughs>
<laughs> Jest taka super, uwielbiam jej poczucie humoru, jest przemiłą osobą, ale jednak bym cię zabił.
No, no, muszę wybrać. Takie są zasady gry.
No tak.
Esmi, ja uważam, że Esmeralda jest ikoną. Uwielbiam ją, uwielbiam jej przerobione zdjęcia. Y, nawet kilka razy pisałem z Esmeraldą, bo pisała do mnie na Insta, że chciałaby ze mną nagrać TikToki. E, przed tym jeszcze, przed jej em, legendarną śmiercią. E, żałuję może, że tego nie zrobiłem.
A może napisz do niej.
Może powinienem jeszcze to przemyśleć. E, no a Mary Małgosia. Ja poznałem Małgosię na żywo, bo byłem kiedyś na jej koncercie, sobie wyobraź. I <laughs> w Szczecinie, w takim klubie.
Gdzie? Pojechać specjalnie do Szczecina.
Przecież mieszkałem w Szczecinie.
A.
Jak, aż tak nie oszalałem. W tym klubie w ogóle były same ikoniczne koncerty. Patty, Zabiłeś tę miłość, Gosia Andrzejewicz, Małgosia Godlewska, tego typu ikony.
<laughs>
No i właśnie ona była taka przesympatyczna i taka kochana.
Mija wiele lat.
To nie był nasz czas.
Dużo się zmieniło.
Wszystko.
Się skończyło.
Wytwórnie muzyczne, wiecie, gdzie się zgłaszać. Jakby my cały czas.
Hello! Queenoftheblack, e, Monia, Liza, Mona, Team X i Forget One.
Mhm. Mhm. Czyli Fagata, tak?
Mhm.
Mm, ciężkie pytanie, trudne pytanie, jeżeli chodzi...
Zawsze musi toczyć się to wokół mnie, prawda?
Bitch is crazy. E, zabiłbym e, Julcie, bo Julcia myślę, że powinna być w jakimś odosobnieniu.
<laughs>
<laughs> Więc e, dokładnie tak, kochana.
Pokój bez klamek.
Em, Monia Liza, ona chce, żeby się ją lizało, więc ją bym fuck. A... No ale Fagata nie jest materiałem na żonę.
Nie? Dlaczego?
Myślę, że nikt z tej trójki nie jest materiałem na żonę. Ja nie mogę wybrać żony z tej trójki, niestety. Poddaję się. Pierwszy raz w tej grze poddaję się.
Nie no, koniec końców musisz dać Mary na kogoś. No to koniec końców już ta Fagata.
No to już Mary chyba jednak Monikę Kociołek bym wybrał.
A fuck Agata?
A fuck Fagatę, no.
Dobra, ja bym kill też Julia Pelc, because uh, akcja z fake samobójstwem i próbą samobójstwem i z jej psem jest dla mnie totalną przesadą i nie mam do tej dziewczyny za grosz szacunku.
Same i takich rzeczy się nie robi i takich patologii się nie promuje.
Po prostu jest dla mnie to obrzydliwe i moim zdaniem jakby cancel her, a ona jest teraz po prostu na moc.
Mhm. Ona living her best life, mam wrażenie, nie?
No. I to jest dla mnie chore. Eee, Mary...
Czekaj, bo ci coś... Tu warkoczyk się... Oła, o. Coś się odjebało z tym warkoczem.
Żarty.
No dobra, tutaj uklepiemy, nie będzie widać. O, zajebiście, jak nowe.
Eee, Mary Fagata, bo też przynajmniej się coś działo w naszym tym małżeństwie.
Mhm.
W razie jakbyśmy wzięli roz...
Jakieś, jakieś potłuczone stoły.
W razie jakbyśmy się rozwiedli, no to wiesz, ona jest bogatsza, to ona by mi płaciła alimenty. Bym powiedział, że się opiekowałem gospodarstwem domowym.
Prawda. Mhm.
Eee, no i fuck Mona. Bo w razie czego mówiłaby wszystkim, że mam dwa centymetry.
Monia.
Dwa metry. <laughs> Dwa metry.
Samo zaoranie. Samo zaoranie. Okej, kolejne zestawienie trzech ikon. Największych, jakie widział internet. Rafa Lala, Tajemnicza Monika i Izabela Kisio. Skorupa.
Eee, nie wiem. Fuck Iza, bo miała waginoplastykę.
Prawda, więc musi być tam...
Ładna poduszeczka.
Mhm.
Tutaj widzę, poważne procesy myślowe zachodzą.
Mm.
Nie jest to łatwy wybór.
Teraz powinien, jakbyś umiał w montażu zrobić to takie jakiś ten kod Da Vinci.
Tak, to samo pomyślałem. Ale jeszcze nie jestem tak y, obeznany z montażem, niestety.
A, czyli niepotrzebnie stałem, tak? Mary. Mm, no chyba Monika, wesoło by było przy niej.
Mhm. Monia jest taka swojska dziewczyna.
No a Kill Rafalala, no bo tak niektóre te dramy były jej przesadzone, chociaż śledziłem je uważnie.
Ja też, jakby ja Rafalale strasznie śledziłem jeszcze za czasów Snapchata i uwielbiałem jej wszystkie dramy, bo takich rzeczy, takich rzeczy, jakie ona robiła w internecie, nie było.
No. Moje grzeszki. Nie było.
Przecież to się takie tam rzeczy odwalały, że to jest dla mnie niesamowite.
To coś!
I szu. I wiecie, może tam niektóre te akcje, że oblała jakąś dziewczynę kawą, były przesadą, ale still niektóre były ikoniczne.
Ale gdzie, gdyby nie ona, to byśmy nie mieli takiej fajnej rozrywki, jak teraz mamy.
Mhm. I myślę, że ona w ogóle zapoczątkowała kariery takich osób jak Tajemnicza Monika i Izabela Kisio, bo to Rafalala rozpoczęła i to, to jakby duży plus za to, <laughs> bo przynajmniej nie jest nudno.
No na pewno. Mm.
E, I z sentymentu dla niej mm, zabiłbym ją.
<laughs>
Z tej trójki, no zabiłbym, bo chociaż, no tak, tak, e, poślubiłbym Izabelę, bo myślę, że z Izą by nie było nudno, tym bardziej, że ja już się z Izą poznałem kilka razy, stawiałem jej kilka razy McDonalda, tańczyliśmy, <laughs> naprawdę, bo mnie prosiła, e, tańczyliśmy na imprezkach.
Serio stawiałeś McDonalda? O Boże!
O kur...
Nie wytrzymam, jak ja to zrobiłem.
<gasps> Kudły ci odpadły.
Moje kudły!
I teraz widać.
Boże, ludzie będą mówić, że sztuczne były.
No bo były. Gołym okiem widać, że były sztuczne.
Nie od... ucięły się. To są moje włosy prawdziwe.
Mhm. Mhm. Poślubiłbym Izunię, bo z nią nie byłoby nudno.
Mhm.
Ona jest P R manager, bizneswoman, aktorka, piosenkarka, z Amerykami prowadziła.
Czyli jakbyś Monikę.
Ojeju, nie.
No za późno, nie ma cofania. Ale Monia jest przynajmniej doświadczona.
Prawda? Myślę, że ona ma lata praktyki. Dobra, to jest czas na ciebie.
Boxdel, Gola, Wardęga.
Boxdel to kto to?
Też prowadzący yy...
A ten drugi, Wardęga, a ten trzeci to?
Gola też.
Dobra, to Boxdel kill, bo ja nie wiem, kto to jest.
Prowadzący.
Wardęga, mam jakiś do niego sentyment, wyszedłbym za niego za mąż, a tego um, fuck, bym to, bo on jest, on jest, on jest hot.
Tak. Ja chyba bym kill Wardęga.
O! Chcesz zabić mojego męża?
Albo może fuck Wardęga. Bym się bawił jego...
Mojego męża?
Mhm, bawiłbym się jego brudką.
Bitch is crazy.
E, Mary Boxdel.
Mhm.
Bo by wołał mnie z kuchni. Zrób mi k***a loda!
A to jest on!
To jest on. No i kill Gola, no bo ma doświadczenia z Warsaw Shore.
Okej, to dobrze, że go zabiłem.
Może coś przyniósł stamtąd.
Prawda. Dobra, to będzie moje ostatnie czytanie, więc ono musi być
Legendary.
dokładnie Lexy, Dubiel i Błoński.
Iconic.
Um, Marry Lexy, bo wydaje mi się z tej całej trójki najbardziej poczytalna. Chociaż też nie za bardzo.
Nie zawsze.
But, but she's cute, she's cute.
Mhm.
Dlatego marry Lexy. A po czym bym robił fuck z Dubielem, bo łatwo byśmy się mogli rozwieść, bo ona by była po prostu jak...
Ona była obsessed.
Chociaż chyba teraz już nie.
Wydaje mi się, że takie rzeczy zostają na całe życie.
Tak?
Jak kogoś kochasz, to do końca życia.
No to może jednak z Blońskim fuck.
Zrobiłbyś to Julce? Szkoda jej, sympatyczna dziewczyna.
Albo z obydwoma. Żeby było sprawiedliwie.
Trójkąt.
No. I na końcu bym po prostu zabił e, też obu.
Co kto lubi? Wow! I like it.
No. Black Widow, baby.
Dokładnie to samo pomyślałem. Ja też bym poślubił Lexy, bo wydaje mi się najbardziej poczytalna, tak samo z tej całej trójki. E, zabiłbym Dubiela za jego słabe żarty. E, no a Błoński... Sorry Jula, ale nie mam wyboru.
Ten wąs. No jak widzę ten wąs, to jak... Dobra. Ostatnie ode mnie.
To brzmi jak takie kazanie, które ksiądz śpiewa.
Sabinita, Julia Szponer,
Mhm.
Natsu.
Natsu bad bitch. Poślubiłbym. Natsu wydaje mi się mega spoko. I fun fact, obserwowałam jej kiedyś na TikToku, nawet komentowała mi TikToki do momentu, jak nie weszła do drugiego teamu, jakby ten Team X dwa. Wtedy dała mi unfollow i obserwowali tylko siebie, więc ja to pamiętam dalej Natsu i trzymam urazę, ale i tak bym cię poślubił.
No, każdy popełnia błędy w życiu, prawda?
Sabinita fuck, bo Sabinita, trzeba przyznać, jest bardzo ładna. Uważam, że Sabinita jest bardzo, bardzo ładna.
Mhm.
A ta Jula Szponer, ja nawet nie wiem, kto to do końca jest, więc zabiłbym ją.
Dobra, teraz ja. Ja do końca też nie wiem, kto jest Julia Szponer. Nie wiem, czy to, to jest influencerka?
Wydaje mi się, że coś na TikToku?
Może. Ale bym raczej kill. Sabinita uh, Marry.
Uuu. Widziałbyś się u boku Sabinity całe życie?
Uh, totalnie nie. Ale chciałbym zobaczyć, jak to jest cierpieć do końca życia. I fuck Natsu.
Totalnie. Natsu jest.
Bo bym chciał z nią fuck, a potem wziąć jej pieniądze wszystkie.
Kochani, to byłoby na tyle w dzisiejszym odcinku. Dziękuję, Kacper, że ze mną byłeś znowu. E, chciałbym też podziękować Wam za to, że obejrzeliście cały odcinek do końca. I'm scared of him.
Jest taki słodki, taki uroczy.
Kontynuuj, bo długo tak nie wytrzymam.
Okej, chciałbym poprosić Was jeszcze raz o subskrypcję kanału, łapki w górę oraz komentarze, jak Wy byście obstawiali Fuck, Marry, Kill. No i czy chcecie więcej odcinków z Kacprem. No i przy okazji też zapraszam Was na nasze Instagramy, buziaki i do zobaczenia w następnym odcinku.
Druga część jeszcze u mnie. Druga część.
A i druga część Fuck, Marry, Kill na kanale Kacpra jest już dostępna, więc możecie wbić i obejrzeć. Buziaki, mua!